Codzienna dawka żużla. Przyszłość Tomasza Bajerskiego w Polonii Bydgoszcz pod znakiem zapytania. W przegranym dwumeczu z Unią Leszno temat trenera wrócił na tapet. Prezes Jerzy Kanclerz podkreśla, że mimo porażki cel się nie zmienia. Nadal wierzę w ten awans i nadal pozostaje on jednym z dwóch wielkich celów, które postawiłem sobie, gdy obejmowałem klub. Zawsze przed meczem wychodzę z założenia, że można pokonać rywala. Nie uważam, że atmosfera w drużynie siadła. Oczywiście, że widać przygnębienie wynikiem finału, ale to dwie różne rzeczy. Teraz liczy się już tylko baraż. Kanclerz odniósł się też do pierwszego meczu w Bydgoszczy i problemów z torem. Niektórzy mówią, że było za dużo wody albo różnicy temperatur, ale dla mnie to płytkie. Na pewno jednak zauważyłem, że pola startowe nie były przygotowane tak, jak oczekiwaliśmy. Widzę po trenerze Bajerskim, że bardzo chce tego awansu. Mam jednak wrażenie, że czasami jego słowa nie trafiają do zawodników. To dotyczy przełożeń i innych kwestii. To wskazuje na to, że na tej płaszczyźnie nie jest wzorowo. Co z przyszłością Tomasza Bajerskiego? Trudne pytanie i nie wiem, jak na nie odpowiedzieć. Ocena zostanie dokonana dopiero po barażach. Baraże zapowiadają się więc nie tylko jako walka o Ekstraligę, ale też być może o przyszłość trenera. Czyżby zmiany na horyzoncie w Speedway Grand Prix? Od kilku tygodni w kuluarach mówiło się, że Warner Bros. Discovery może nie dotrwać do końca kontraktu z FIM obowiązującego do 2031 roku. Powód? Potężne kłopoty finansowe. Niemieckie media informują o zadłużeniu sięgającym nawet 30 miliardów euro. Według portalu Speedweek.com sprawa jest już przesądzona. Nowym promotorem SGP ma zostać Mayfield Sport Management. Nowy gracz na żużlowej mapie nie jest anonimowy. Brytyjska firma została założona przez Richarda Colemana, który ma ogromne doświadczenie w motorsporcie. Współpracował z gigantami takimi jak Aston Martin, Chevrolet, Porsche czy zespół F1. Jak sami piszą o sobie, dzięki naszej globalnej wiedzy i zrozumieniu branży sportów motorowych oraz imponującym sieci kontaktów w dziedzinie sportu jesteśmy w stanie oferować dostosowane do indywidualnych potrzeb usługi doradcze w zakresie zarządzania sportem i sportowcami. Teraz przed nim i jego zespołem największe wyzwanie: przejęcie i rozwój Speedway Grand Prix. No ja jestem ciekaw, co z tego wyjdzie, bo Discovery to jedna wielka porażka. Brady Kurtz i jego debiut życia w Speedway Grand Prix. Australijczyk zaskoczył cały świat. W swoim pierwszym sezonie w cyklu sięgnął po srebrny medal. Po drodze wygrał aż 5 rund z rzędu, co na stałe zapisze się w historii czarnego sportu. Choć nie udało się zdetronizować Bartosza Zmarzlika, Kurtz przyznał, że mimo lekkiego rozczarowania czuje ogromną radość i dumę z osiągniętego wyniku. Od pierwszego podium w Warszawie po zwycięstwo w Gorzowie. To były spełnione marzenia z dzieciństwa. Ostatecznie nie udało się sięgnąć po złoto, ale jestem szczęśliwy i zdeterminowany do dalszej pracy. Bardzo niewiele osób zrozumie, jak ogromna jest to presja. Utrzymanie wiary i skupienia przez cały sezon było czymś, nad czym ciężko pracowałem. Być może zrozumiałem to jedną rundę za późno. Kurtz nie zapomniał również docenić klasy mistrza. Aby być najlepszym, trzeba pokonać najlepszych. W 2025 roku był to Bartek. Mam ogromny szacunek dla niego i jego zespołu. Na koniec podziękował rodzinie, zespołowi i sponsorom za wsparcie i dodał, że 182 punkty to dopiero początek, a on już myśli o kolejnym kroku.